Witam, witam drogie rybki. No i mamy październik. To rozłożenie jest na następne 2 miesiące, czyli na październik i listopad. I chcę Wam bardzo, ale to bardzo podziękować za to, że mnie polubiliście, za to, żeście mnie zaprenumerowali i za to, że mnie oglądacie. No i oczywiście zawsze czytam zawsze Wasze komentarze i jestem z Was bardzo dumna, bo zawsze też na nie odpisuję. Cieszę się, że jest Was coraz więcej. Moje drogie rybki, jeżeli chcecie mieć przeze mnie położone karty, to wysyłam tylko prywatne wideo. Oczywiście w pierwszym rzędzie musicie zawsze uiścić zapłatę, abym Was mogła nanieść na listę oczekujących. I jak dostanę zapłatę, to w przeciągu 3 do 6 dni a się z Wami skontaktuję i podam dalsze informacje. No, mamy nów księżyca, ale dopiero 30 października. Sprawdzajcie zawsze na kalendarzach, bo w listopadzie prawdopodobnie będzie też jakoś nów księżyca, albo na początku, albo no nie wiem, nie patrzyłam <laughs> nawet. W każdym bądź razie nów księżyca jest 30 października, a pełnia księżyca jest 16 października. Pełnia księżyca jest w Baranie, a nów księżyca jest w Skorpionie. Więc Baran, tu mogą nastąpić jakieś, jeśli chodzi o pełnię księżyca, to mogą nastąpić jakieś zmiany. Po prostu, zmiany, których praktycznie nie oczekiwaliście, ale na dłuższą metę to będzie dla Was bardzo pozytywne. A z kolei nów księżyca 30 października, zwracajcie, jest w Skorpionie, tak jak powiedziałam, no i zwracajcie uwagę na to, żeby na swoją intuicję, co Wam głos podpowiada, bo albo nawet na sny, znaki, które Wam zsyła wszechświat, Bozia i aniołki. Bo tutaj w nowiu księżyca będziecie bardzo intuitywni, ok? Także zwróćcie na to uwagę. No i oczywiście muszę Wam przypomnieć, że w nów księżyca robimy nowe intencje, a w pełnię księżyca niechciane intencje. I wypisujemy To, czego się chcemy wyzbyć, czego nie chcemy mieć, osób, a jeśli chodzi o niechciane, jakieś negatywne sytuacje czy aspekty. A wnów księżyca to, co chcemy osiągnąć, co chcemy mieć, nasze marzenia, plany, cele. Wypisujemy to wszystko na karteluszkach, czytamy to głośno, jeżeli to jest możliwe. No i oczywiście palimy na końcu, a popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już Wszechświat, Bozia i aniołki zaczną nad tym pracować. I będą, bo to jest energia. Także to by było tyle, jeśli chodzi o przypomnienia i informacje. Chcę Wam tylko przypomnieć jeszcze, że w tej chwili w październiku Merkury też będzie w wadze od 7 do 24, a do 20, o ile się nie mylę, 1 września, jeżeli to oglądacie jeszcze we wrześniu, będzie się cofał, także nie kupujcie żadnych gadżetów elektronicznych, nie podpisujcie żadnych umów czy dokumentów, bo najlepiej jest po prostu, jak już Merkury jest na drodze prostej. Więc po 21 września już będzie na drodze prostej. Moje drogie rybki, pierwszą waszą kartą jest czwórka kijów. Wspaniała karta. To jest karta praktycznie nowego miejsca zamieszkania. Będziecie coś celebrować, możecie się przeprowadzić, możecie też remontować albo wy, albo ktoś z waszego bliskiego otoczenia, dlatego że to są karty ogólnikowe, generalne, więc w tym wypadku to może się tyczyć zarówno was, jak i osób z waszego bliskiego otoczenia. Czyli po prostu szykuje się jakaś przeprowadzka, remont, kupno, sprzedaż. W każdym razie będziecie to wspólnie celebrować. Uczcicie to w bardzo ładny sposób. To może być też jakaś uroczystość związana właśnie z waszym domem albo z domem osób z bliskiego otoczenia. Także to jest bardzo wesoła, wspaniała karta i cieszyć się ile możecie. Ok? Szóstka monet, moje drogie rybki. No, to jest karta spełnionych życzeń, bo będziecie mieli to, A czego praktycznie, właściwie to wam tutaj nic nie brakuje i nawet będziecie się dzielić z innymi. Tylko powiem jedno, że są tutaj, jak widzicie, dwie osoby, jedna tu, a druga tutaj. A jedna i druga wystawia ręce, abyście się dzielili. A wy trzymacie w jednej ręce wagę, a drugą ręką dzielicie tylko jedną osobę. Więc tutaj musi zaistnieć równowaga po prostu w dawaniu i w przyjmowaniu. Jeżeli już dzielicie, to dzielcie równo, zarówno jednych, jak i drugich. Czyli zrównoważcie te swoje aspekty, jeśli chodzi o dawanie i przyjmowanie, bo widać najwyraźniej, że brak jest tutaj tego. Natomiast jeśli chodzi o pracę i ją macie, to w tym wypadku będziecie po prostu bardzo zadowoleni z tej pracy. Będziecie zbierać owoce, że tak powiem. Jeżeli z kolei nie macie pracy, to po prostu wziąć się za to porządnie, bo jesteście w stanie dostać taką pracę, jaką byście praktycznie chcieli. A jeżeli jej w tej chwili naprawdę nie macie, to bierzcie tą, do której was po prostu przyjmą, ok? Także to by było tyle. No, trójka to jest na październik. Trójka mieczy. Co niektórzy z was po prostu tęsknią za osobą, za partnerem, za przyjacielem, za przyjaciółką, czy mężem albo żoną, bo to jest po prostu rozłąka i jesteście bardzo roztargnieni w tym wypadku. Po prostu tęsknicie za tą drugą osobą i to wam aż rozdziera serce, że tak powiem. Ale to też, jeżeli jesteście w związku, to też może oznaczać niezbyt przyjemne sytuacje, czyli po prostu ktoś może wam sprawić ból i zastanawiacie się nad tym, co z tym zrobić, bo nie chcecie już więcej tego bólu. A to też może was doprowadzić do depresji. Więc uważajcie, bo to mogą być po prostu też początki jakiejś choroby.
Ale z tego co wiem, to potraficie z tego wyjść. Rozwijać się duchowo, moje rybki. Jesteście znakami wodnymi. I intuicję macie niesamowitą. Jeżeli coś dla was nie pracuje, to pracować po prostu nie będzie. I wy o tym wiecie, więc na siłę pchać tego nie ma co. Jednakże próbować zawsze naprawić. Tylko żeby to nie było z uszczerbkiem waszego zdrowia. Tym bardziej, że mamy właśnie ostatnią kartę. Mamy pustelnika. Proszę. No to. Pustelnik. Pustelnik nakazuje tutaj uspokoić swoje emocje. Przebywać ze sobą samym więcej. On wam tutaj tą drogę oświetla, bo jak widzicie ma lampę, ale to jest bardzo duchowa karta, więc w tym wypadku zaleca się medytację, modlitwy, pisanie pamiętnika wdzięczności czy zeszytu wdzięczności, zeszyt pozytywnych aspektów. Dziękować jak najwięcej i prosić. Proś, a będzie ci dane. Uwierz, a zobaczysz. Więc medytację 15 minut dziennie tylko, a jest tego pełno nawet na YouTube. A 15 minut dziennie medytacji sprawi, że emocje wasze będą wyciszone. I po każdych medytacjach, zarówno po medytacji, jak i po przespaniu nocy, wasza dyskietka emocji jest czysta. Więc zacznijcie myśleć pozytywnie, wkładać na tą dyskietkę jak najwięcej pozytywnych aspektów myśli i emocji, bo wówczas to do was szybciej wróci. Jedna myśl przytrzymana przez 17 sekund, pozytywna, sprawi, że przyciągniecie do siebie następną pozytywną myśl, ok? Czy emocje, które sprawią, że wypuścisz po prostu, to są twoje rakiety pragnień. Coś, co chcesz, żeby naprawdę się stało. Więc trzeba w to uwierzyć, bo nie sztuka jest mówić. Słowa nie uczą, tylko doświadczenie uczy. A myśl i emocje to energia, to częstotliwość. Jaką energią wibrujecie, taka do was po prostu wraca. Więc popracujcie nad sobą, I wówczas, jak wasze emocje się uspokoją, o przepraszam, okno mam otwarte. Jak wasze emocje się uspokoją, to inaczej będziecie myśleć. Zawsze zastanawiajcie się, co mówicie i jak mówicie. Dlatego, że tak jak powiedziałam, każda myśl to jest po prostu energia. Jaką energią działasz, taka do ciebie wraca. A my wszyscy jesteśmy w stanie osiągnąć naprawdę dobre życie. Każdy z nas. Także medytować, kontemplować, wychodzić w naturę, zapisać się na jakieś klasy medytacyjne, jogę czy inne po prostu działania, które przyniosą wam spokój i przyjemność. Jeżeli myślicie negatywnie, to jest wasz wybór, czyli jakiego wyboru dokonujesz, takie ponosisz konsekwencje. Zawsze starać się myśleć pozytywnie. Ja wiem, że czasami to ciężko przychodzi, bo ciężko się jest wyzbyć, ale pamiętajcie jedno, jak idziecie spać, to lepiej dziękować Bogu za wszystko, co macie. Za poduszkę, za przykrycie, za łóżko, za to, że macie dach nad głową. I jak będziecie dziękować przed spaniem, to z taką energią też i wstaniecie. Także weźcie się po prostu za siebie. No i oczywiście mamy dwa aniołki. Raj, Doreen Virtue. Joga i ćwiczenia fizyczne są niezbędne dla Twojego dobrego samopoczucia, spokoju, umysłu i duchowego rozwoju. No proszę. Raj. Nawet aniołki mówią o tym. I praca z energią. Z przesłań anielskich też Doreen Virtue. Praca z energią. Życie bywa elektryzujące, ponieważ samą jego esencją stanowi energia. Twoje ciało i niezwykłe pole energetyczne, na które miłość wywiera korzystny wpływ. Twe dłonie i serce są gotowe, żeby przekazywać uzdrawiającą energię Twoim bliskim i klientom. Czyli popracuj nad swoją energią. Macie dwa wspaniałe aniołki na końcu. Także to było na październik. Teraz mamy listopad. No piękna, zaczyna się pięknie. Dziewiątka monet. Jesteś kowalem własnego losu. To jest karta spełnionych życzeń. Czyli jeśli chodzi o dobra materialne, finansowe, Jesteś zabezpieczona, czy zabezpieczony, ok? To jest karta wspaniała. Jeżeli chodzi natomiast o pracę, to możesz dostać jakąś podwyżkę, albo możesz i nawet zmienić pracę na lepszą, albo pójść na wyższe stanowisko. Także w tym wypadku to jest po prostu zadowolenie, satysfakcja i finanse są po prostu u Was w pełni w porządku. Ok? Także jeżeli z kolei nie macie pracy, to jest piękna karta, bo ta osoba, jakaś osoba spod znaku praktycznie byk, panna, koziorożec, może Wam właściwie pomóc. Pomóc dostać tą pracę, z której będziecie bardzo zadowoleni. Ok? No i mamy rycerza. Rycerza monet. To jest też piękna karta. Jeżeli jesteście wolni na przykład, to powiem Wam tylko jedno, że to jest ktoś, kto nadjeżdża bardzo szybko i potrafi, to może być osoba też spod znaku byk, panna, koziorożec. I to jest osoba, która może Ci rzucić cały świat pod nogi. Jednym słowem, tym bardziej, że mamy właśnie Wenus. Wenus jest w Strzelcu, ok? I ta osoba może być właśnie tą osobą, na którą długo czekaliście, jeżeli jesteście wolni. Natomiast jeżeli to jest też praktycznie karta nadchodzących dużych pieniędzy z nieznanego źródła, to może być wygrana, może być spadek, a może być po prostu jakaś większa suma pieniążków, które do ciebie nadjeżdżają. Ok? Także macie naprawdę piękne karty, jeśli chodzi o listopad. Mało tego, królowa, tak jak powiedziałam, królowa monet, byk, panna, koziorożec. To może równie dobrze i was reprezentować. Ok? Jesteście po prostu, tak jak widzicie, siedzi na tronie, otaczają góry, kwiaty, woda. Ta kobieta po prostu jest bardzo pomocną osobą. To jest kobieta po 35 roku życia i wzwyż.
To może być też i jeżeli staracie się o jakąś pożyczkę, to tak samo i tutaj możecie ją po prostu dostać. Ale ta kobieta może pracować albo pracuje w sektorze finansowym. Czyli po prostu możecie od niej dostać bardzo dużą pomoc, jeśli chodzi o dokumenty. To może być też i adwokat, jeżeli kupujecie coś, jak w poprzednim miesiącu było. To może być adwokat, ale też to jest osoba bardzo pomocna, która potrafi podać rękę i poprowadzić ją jakby dalej, ale resztę będziesz musiała, droga rybko, zrobić, dokończyć, cokolwiek by to nie było sama. To może być też i osoba, która przyjmie cię do pracy, jeżeli szukasz tej pracy, ok? To może być twój boss w pracy. To jest bardzo piękna karta. Osoba, która po prostu posiada wszystko i zawdzięcza to praktycznie rzecz biorąc tylko i wyłącznie sobie. No, macie piękne karty na listopad. Koło fortuny. Zapamiętajcie jedno, że ta fortuna się do Was zbliża dużymi krokami, bo to są karty tylko i wyłącznie monet na listopad. Także macie dziewiątkę monet, kartę spełnienia życzeń, rycerza monet i królową monet. Piękne karty. No, fortuna się koło Was kręci, więc proszę to wykorzystać, bo zapamiętajcie, że to koło fortuny się kręci i nic nie trwa wiecznie. Więc macie wspaniały po prostu okres czasu w listopadzie właśnie na to, żeby przyciągnąć do siebie to, czego chcecie. Macie koło fortuny, czyli pod każdym względem wszystko się u Was po prostu ułoży. Czy to jest w życiu prywatnym, zawodowym, biznesowym, czy też w przyjaźni. A to jest też karta podróży. To może być właśnie Wasza też i podróż wewnętrzna, dlatego że ona stoi pod tym pustelnikiem, która przyniesie Ci niesamowite, pozytywne Pozytywne rozwiązania, a także to jest też i karta przeprowadzki do innego kraju, państwa, kontynent, czy też do innego miasta albo stanu. Także cokolwiek byście nie chcieli mieć, zrobić, osiągnąć, to jest najlepszy czas na to, abyście to zrobili. Nawet i partnera, jeżeli nie macie tego partnera, ok? Także wszystko Wam się pięknie ułoży, moje drogie rybki. No i oczywiście aniołki, Grace and Antoniette. By znaleźć rozwiązanie, wczuj się w sytuację innej osoby. I związek. Twoją najważniejszą relacją jest związek ze samym sobą i z Bogiem, a wszystkie inne wyrastają właśnie z niego. Chcąc przyciągnąć, uzdrowić lub zrównoważyć jakąś relację, zaciśnij związek ze samym kochającym Stwórcą. Gdy poczujesz się bezpieczny i kochany, twoje pozostałe związki po prostu rozkwitną. Związek. No i to by było tyle, moje drogie rybki. Dziękuję za oglądnięcie. I niech Was Bozia błogosławi, a aniołki wiodą na wysokie szczyty i zawsze jej pytajcie o pomoc, a będzie Wam dane. No i zobaczymy się w grudniu. Do widzenia.